Że mają dosyć rządów partii, która także pana prezydenta usadowiła tam w Pałacu Prezydenckim. Chcę bardzo... Mamy piętnastego października,
Bardzo państwa proszę o spokój. Bardzo państwa proszę o spokój, a jeżeli chcecie krzyczeć, możecie opuścić Izbę.
piętnastego października Polacy poprosili was, abyście przestali rządzić, żebyście odeszli.
Co teraz robicie? Nie chcecie uczestniczyć w jej obradach? Bardzo proszę. Pani poseł Chorosińska, zwracam pani uwagę, że zakłóca pani obrady Sejmu.
Więc jeśli dzisiaj także symbolicznie w rocznicę tego wielkiego wydarzenia odchodzicie, to Polacy z całą pewnością przyjmą także tę manifestację z satysfakcją. Chcieli, żebyście odeszli, a więc odejdźcie i nie przeszkadzajcie.
Pani poseł Paluch, zwracam pani uwagę, że zakłóca pani prowadzenie obrad Sejmu.